Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu, za mną widzicie Adamsa.
Siema.
Dzisiaj jesteśmy u niego na backyardzie, mamy tutaj gąbeczki, mamy hopeczki, mamy wszystko. Hopeczek wam dzisiaj nie pokażę. Jeszcze trwa remont i czekamy na efekt wow. Kubuś, czekasz na efekt wow?
Czekam z niecierpliwością.
Jest rolling w gąbeczki, jest wybicie w gąbeczki. No wybicie ma spokojnie 2. 2,2 chyba, co? 2,2 metra? 2,3 metra wysokość wybicia. No i Fronio z no handem z bomby. Opcja jest taka, żeby dzisiaj sobie zrobić spokojny trening na gąbeczki, pokatować sobie troszeczkę trików. No, także rozstawiam aparat i ciśniemy. Dzisiaj będzie mało gadania. Yo!
O, no ładnie.
Backflip bar spin już za mną, teraz pora na dwa. To jest taki cel przewodni na dzisiaj, żeby zmieścić dwa bar spiny.
Raz, dwa, trzy. O! Ale zakręcony był.
Drugi bar spin zasadzony, co prawda na japę, ale lepszy na japę niż wcale. No, mam za sobą pierwsze katy flip whipa w tym roku w sumie i wychodzi to całkiem nieźle. Teraz skupiam się na tym, żeby dopracować właśnie moment wskakiwania na pedały, bo nie mam problemu z kręceniem, nie mam problemu z wyjściem. Jedyny problem, jaki mam, to w ostatniej fazie lotu chwycenie na pedały, żeby wskoczyć tak, żeby było takie klik. Nie? Tak się mówi, tak jest klik, to tak. No, jako że tutaj na miejscówkę wrócimy za jakiś czas, to nie pokazuję wam jeszcze, jak od boku wygląda właśnie duża linia. Jeszcze tutaj są poprawki do zrobienia, żeby było picobello i wtedy po prostu wrócimy tutaj z takimi konkretnymi nagrywkami. Łapcie teraz troszeczkę POV. POV!
No i to tyle na dzisiaj. Nie zapomnij zostawić łapy w górę, zostawić suba, jeżeli jesteś tutaj nowy. Zapraszamy, witamy serdecznie. No i wbijaj na Instagrama, tam też znajdziesz info odnośnie t-shirtu. Polo, ładnego, polo, pierdolo, lolololo. No i to tyle. Z fartem.